Siema, z tej strony Kazumi i witam was w kolejnym odcinku z kolejnej środowej S S-owej aktualizacji, która jest naprawdę dość krótka, także zapraszam. <laughs> Dzisiaj mamy nowy wyścig na południowym kopycie i żeby go mieć, trzeba ukończyć poprzednie wyścigi skipa, ale również przede wszystkim odblokować półwysep. Oprócz wyścigu mamy jeszcze nowe kolory wyposażenia do skoków przez przeszkody, oczywiście dla naszych wierzchowców, czaprak, owijki i ochraniacze. I uwaga, ten sprzęt może być używany na koniach gorącokrwistych, właśnie tych belgijskich, perszeronach, koni Appaloosa, koni American Paint Horse oraz wszystkie przyszłe rasy, które będą dochodzić do gry. No a moi mili, za tydzień zacznie się już świąteczny vibe, będzie padać śnieg. Co oznacza, że za tydzień będzie już świąteczna wioska prawdopodobnie właśnie oraz pewnie ta funkcja śniegu. Także za tydzień będzie się działo. Także za tydzień będzie się działo, mam nadzieję. No a teraz przejdziemy zobaczyć sobie ten wyścig oraz sprzęt. W ogóle to dopiero co weszłam do gry, już miłe przywitanie tutaj od widzów, więc pozdrawiam wszystkich serdecznie. Okej, my już na miejscu. I właśnie to jest ten nowy właśnie trzeci e, tor. E, nie, ale szkoda byłoby nie zobaczyć widoków oferowanych przez południowe kopyto. Okej. Mm, sto pięćdziesiąt do konia się dla no, coś dla postaci zawsze fajnie, że chociaż jest, nie? Także to jest mega plus, fajnie. No i teraz sobie zobaczymy, jak to wygląda. Pewnie może, tak zgaduję, że będzie pewnie długi. Tu jakieś takie o. No, oczywiście musiałam coś przewalić. W ogóle, szczerze wam powiem, że bardzo właśnie fajnie wygląda ten port. Tak w ogóle inaczej, tak w ogóle ładniej, także naprawdę bardzo fajnie, że też właśnie te skrzynki pozmieniali na takie właśnie taką nowszą grafikę, tak samo ten port, nie? Także naprawdę to wygląda super. Mm, tak samo właśnie te wszystkie elementy też mi się mega podobają po prostu, nie? Dobra, tu już będziemy zawracać? A, tu już będziemy zawracać, czyli prawdopodobnie, tak? Tak, okej. <laughs> Okej, jeszcze jedziemy tutaj. Zobaczymy na jak daleko. A, okej, to już będzie koniec w takim razie, no. Coś tam ze spoilerów widziałam, że no to już jest okej, koniec. Yy, no także tak <laughs> wyglądał ten wyścig, odbierzemy sobie oczywiście.
Ja akurat mam American właśnie Paint Horse'a, no bo to jest właśnie jego model, tak można powiedzieć. To jest Laverna oczywiście. Rogacz. No. E, ale teraz właśnie zobaczymy sobie te nowe stroje, znaczy nowe stroje, nowy sprzęt dla konia właściwie. E, który będzie raczej w globalnym, prawda? Tak, mamy taki szary. E, jasny zielony, jasny niebieski, fajny bardzo. I taki jasny różowy. Powiem wam szczerze, że mm, na chwilę obecną, e, no co? <laughs> Nie wiem szczerze. Bo tak, no co ja tu mam? Jakiś mam strój, czekajcie. Ja mam ten taki różowy, nie? Gdybym zadała ten, nie, ten różowy totalnie nie pasuje, nie? Ale ja też wiem, że w stajni mamy takie te inne czapraki z, z, o, z tych, nie? Właśnie ja mam te. Mam różowy, czarny, biały. Więc na chwilę obecną tak naprawdę po co mi ten, no nie? Tak, na, tak naprawdę. Ale one są bardzo ładne, takie jakby mają ładny kształt, no nie? Bo są bardzo ładne. Ale na chwilę obecną raczej ich nie zakupię, no bo po co, nie? Także tak to wygląda. No i jakby z nowości to chyba tyle, nie? Tu mam jeszcze właśnie te ochraniacze mm, z owijkami, nie? Także no. Także kochani, z tego odcinka to byłoby już na tyle. Mm, no cóż, oceniać tutaj w sumie nie ma co tak naprawdę. E, ale no. Możecie zostawić śnieżynkę w komentarzu, jeśli bardzo czekacie właśnie na aktualizację świąteczną i ogólnie ze śniegiem, bo ja naprawdę mega czekam. E, I właśnie za tydzień już prawdopodobnie ten śnieg będzie, tak jak właśnie w aktualizacji mogliśmy sobie wyczytać. No więc co? Możecie zostawić oczywiście lajkacza, suba i dzwona, żeby być, żeby być oczywiście na bieżąco. Także ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego.